Witaj w podcaście BusinessMarketer, w którym poznasz praktyczne sposoby wsparcia sprzedaży i rozwoju firmy dzięki nowoczesnemu marketingowi B dwa B. W pierwszym sezonie udostępniam zupełnie za darmo w formie podcastu moją książkę A B C Marketingu B dwa B. Zapraszam, Łukasz Kosuniak. Business Intelligence. Zanim zaczniesz zbierać dane, zadbaj o ich zrozumienie. Początkujący marketerzy uważają zazwyczaj, że ich skuteczność zależy od tego, jak głośno, atrakcyjnie, nieszablonowo czy wiralowo opowiadają o swoim produkcie. Liczy się bycie zauważonym, zalajkowanym, a najlepiej skomentowanym przez jakiegoś influencera. Z biegiem czasu uczymy się jednak trochę mniej mówić, a więcej słuchać. Okazuje się, że klienci dość szybko doceniają ten wysiłek, co przekłada się też na wyniki finansowe. Problem w tym, że klienci zostawiają nam też codziennie gigabajty informacji, które trzeba jakoś przetworzyć i zrozumieć. Do tego właśnie służy analityka biznesowa zwana Business Intelligence. Z tego odcinka dowiesz się między innymi, czym jest Business Intelligence, dlaczego marketerzy B dwa B powinni zbierać i analizować dane, jak Business Intelligence pomaga zrozumieć trendy, zauważyć anomalie i przewidzieć przyszłość. Podstawowym celem stosowania metod i narzędzi Business Intelligence jest zrozumienie danych. Ono daje możliwość wyciągania wniosków, na przykład co do strategii marketingowej, grupy docelowej czy nowych segmentów rynku. Klienci dostarczają codziennie ogromnych ilości danych o sobie. Nawet jeżeli nie potrafisz ich przetwarzać, te dane i tak powstają. Sztuką jest wyciągnięcie poprawnych wniosków z wielu, często rozproszonych źródeł danych. W jaki sposób narzędzia Business Intelligence pomagają zrozumieć dane, a raczej klientów, którzy je generują? Pulpity menedżerskie i wizualizacje. Wizualizowanie jest jednym z popularniejszych sposobów prezentowania rozproszonych danych oraz podstawowych informacji, które wynikają z ich przetwarzania. W ten sposób w jednym miejscu widzisz najważniejsze parametry działania firmy lub jej fragmentu. Jako marketer na pewno korzystasz z Google Analytics lub jego odpowiedników. Podstawowy widok tego narzędzia to właśnie pulpit menedżerski z prostymi, ale dobrze zaprojektowanymi wykresami. Dzięki temu znasz odpowiedź na pytanie, jak stoimy z planem, zanim jeszcze padnie ono z ust szefa twojego szefa. Wizualizacja to nie tylko kaprys estetów. Ludzki mózg niezbyt dobrze radzi sobie z przetwarzaniem liczb. O wiele lepiej reaguje na wykresy, mapy cieplne czy infografiki, które prezentują zależności między danymi w taki sposób, że wzrok momentalnie wychwytuje anomalie lub trendy. Narzędzia Business Intelligence ułatwiają tworzenie tego typu wzorów, przez co odciążają umysł od żmudnego przetwarzania liczb i pozwalają mu na bardziej twórczą pracę, czyli porównywanie oraz wnioskowanie.
Analizy wyprzedzające i wariantowe. Dobrze wykorzystane business intelligence pozwala nie tylko zrozumieć, co się wydarzyło, lecz także przewidzieć, co może nastąpić. Jeżeli rozpoznasz trendy, które wskazują na pojawienie się pewnych niekorzystnych zjawisk, będziesz mógł zapobiec ich negatywnym skutkom lub przynajmniej na nie się przygotować. Na przykład w jednej z firm, z którymi współpracowałem, zauważono wyraźną korelację między sprzedażą a badaniami satysfakcji klientów. Nie ma w tym nic nadzwyczajnego, wiadomo przecież, że spadek zadowolenia ma wpływ na sprzedaż. Firma ta była jednak w stanie dość precyzyjnie określić, jak spadek satysfakcji klientów przełoży się na spadek sprzedaży. Dzięki tej wiedzy bardzo dbała o wskaźnik satysfakcji, a kiedy nie był on korzystny, wiedziała, że ma kilka miesięcy na opracowanie planu obrony sprzedaży w danej grupie. Podobnie działają analizy wariantowe. Za ich pomocą można oszacować efekty różnych decyzji. Dzięki dostępowi do odpowiedniej ilości dobrze zagregowanych danych da się zmniejszyć ryzyko podejmowania błędnych decyzji. W marketingu przed takimi wyborami trzeba stawać codziennie. Czy jeszcze inwestować w gazety, czy raczej już tylko w digital? Jeżeli agregujesz dane z poprzednich kampanii, jesteś w stanie dołożyć do tego analizę trendów konsumpcji mediów i możesz dostać przeliczony koszt pozyskania klienta w poszczególnych mediach. Business Intelligence pozwoli Ci na prowadzenie eksperymentów na danych jeszcze przed podjęciem właściwej decyzji. W ten sposób działają dobre domy mediowe, które tworzą rekomendacje planów mediowych. Jeżeli podobnie podchodzisz do swoich danych, możesz je o wiele lepiej wykorzystać, żeby optymalizować zakup mediów. Integracja narzędzi sprzedażowych z marketingowymi. C R M czy narzędzia typu Digital Marketing Platform lub Marketing Automation dostarczają ogromnych ilości danych, które stają się wartościowe, gdy jesteś w stanie je połączyć. Narzędzia Business Intelligence sprawdzają się w tym doskonale. Dzięki nim możesz wychwycić nietypowe, ale bardzo istotne korelacje informacji. Na przykład w pewnej firmie po zintegrowaniu bazy reklamacji z bazą newsletterów okazało się, że klientom, którzy rozpoczynają proces reklamacyjny, nie należy wysyłać e-maili reklamowych. Byli oni bowiem w takiej sytuacji przekonani, że zamiast zajmować się realizacją gwarancji, dostawca traci czas na promocję. Często prosili o usunięcie ich z baz marketingowych. Firma wprowadziła zmiany w newsletterze. Klienci otrzymywali go nie wcześniej niż po czternastu dniach od zgłoszenia reklamacji. Coraz częściej narzędzia C R M lub Marketing Automation mają wbudowane mechanizmy analizy biznesowej, co bardzo ułatwia prowadzenie marketingu opartego na danych. Analiza mediów społecznościowych. Niedawno taki monitoring analityczny był dostępny tylko dla bardzo bogatych klientów. Obecnie dzięki narzędziom do analizy wzmianek nawet niewielkie organizacje mogą prowadzić nasłuch social mediów. To też jest element oferty Business Intelligence. Niezwykle zaawansowane boty i coraz częściej sztuczna inteligencja pracują dla Ciebie, aby wychwycić spośród tysięcy komentarzy trendy i zjawiska, które za chwilę mogą wywołać u Ciebie kryzys P R-owy.
Pełen obraz klienta. Powtórzę jeszcze raz. Klienci produkują dane, niezależnie od tego, czy jesteś w stanie je śledzić. Przeglądają Twoje strony, dzwonią na infolinię, komentują produkty w mediach społecznościowych, przychodzą na konferencje i eventy oraz oczywiście odwiedzają sklepy i punkty obsługi. Tworzą w ten sposób niezwykle skomplikowany wzór zachowań, który odkodowany pozwoliłby Ci osiągnąć silną przewagę konkurencyjną. To zjawisko nazywamy omnichannel. Business Intelligence to niezbędny element każdej strategii omnichannel, ponieważ pozwala połączyć i zrozumieć dane z wielu źródeł. Dzięki jego narzędziom możesz poznać zależności między różnymi zachowaniami i dowiedzieć się, że na przykład klient, który odwiedził sklep, chociaż nic w nim nie kupił, prawdopodobnie zrobi to w sklepie internetowym w ciągu najbliższych kilku dni. Podsumujmy. Temat analizy biznesowej jest bardzo szeroki. Ten odcinek stanowi tylko próbę zarysowania jego potencjału w marketingu. Pamiętaj, że Business Intelligence nie jest narzędziem dla informatyków. Oni pomogą Ci je uruchomić, ale wyciąganie wniosków z gąszczu danych to zadanie dla marketerów. Może nie wszyscy jeszcze zdają sobie z tego sprawę, ale intuicja w marketingu już nie wystarczy. To wszystko w tym odcinku podcastu BusinessMarketer. Jeżeli chcesz być na bieżąco, koniecznie subskrybuj nas na Twojej ulubionej platformie podcastowej. Wszystkie odcinki podcastu i dodatkowe materiały znajdują się na stronie biznesmarketer kropka p l, gdzie znajdziesz też link do zakupu mojej książki A B C Marketingu B dwa B.